Fizyka budowli dla jednych może wydawać się jedną z najtrudniejszych dziedzin nauki, dla innych być nieustającym źródłem satysfakcji i inspiracji badawczych. Przykładem tej drugiej sytuacji jest kariera naukowa profesora Dariusza Gawina, prorektora do spraw innowacji i rozwoju Politechniki Łódzkiej. Szczególnym zainteresowaniem badawczym rozwijanym w ramach międzynarodowej współpracy jest kwestia poprawy bezpieczeństwa w tunelach, a szczególnie minimalizowanie ryzyka w przypadku pożarów.
Kwestią kluczową jest umożliwienie ewakuacji ludzi, jeśli taka sytuacja zaistnieje. I mogą tu zajść jak gdyby dwie przeszkody. Pierwsza, która bardzo szybko się uwidacznia, to jest występowanie dużej ilości dymu, które utrudnia ewakuację. Aby temu przeciwdziałać, trzeba odpowiednio zaprojektować systemy wentylatorów, które odprowadzają dym na zewnątrz. Drugą kwestią to jest zapewnienie integralności samego tunelu. Uczestniczyliśmy w projekcie APTUN, który miał na celu poprawę bezpieczeństwa istniejących tuneli w Europie. Aby bezpiecznie się ewakuować, droga ewakuacji nie może być zbyt długa, w związku z tym w tunelach wprowadzono maksymalną odległość między albo wyjściami ewakuacyjnymi, albo takimi pomieszczeniami, gdzie można przeczekać ewentualny pożar. To jest bezpośredni efekt właśnie tych naszych badań. Ten temat zaczyna nas dotykać, również naszego miasta, ponieważ w Łodzi wybudowano tunel prowadzący do dworca Łódź Fabryczna, a w następnych latach ma być budowany tunel między dworcem fabrycznym a dworcem kaliskim, który będzie miał długość ponad 2 km i jest to już taka długość, która wymaga specjalnej troski o bezpieczeństwo.
Oprócz analizy bezpieczeństwa w tunelach, badania dotyczące zjawisk zachodzących w betonie w gorącej temperaturze mają również inne zastosowania.
My uczestniczyliśmy w projekcie, który właśnie dotyczył bezpieczeństwa istniejących elektrowni atomowych pod kątem prognozowania ich trwałości, aby podjąć decyzję, czy można je jeszcze dalej eksploatować, czy one są bezpieczne, czy należy po prostu stopniowo je zamykać i zastępować nowymi generacjami reaktorów, które są jeszcze bardziej bezpieczne niż te dotychczas stosowane.
Kolejną dziedziną rozwijaną przy pomocy fizyki budowli jest popularna kwestia zrównoważonego budownictwa.
Tendencja, która jest we współczesnym budownictwie, jest taka, że budynek ma być nie tylko odbiornikiem energii, ale ma być również, ma produkować energię. Budynki mogą być pokrywane elewacjami, w które wmontowane są panele fotowoltaiczne i wówczas produkowana jest energia elektryczna, która może być wykorzystywana na cele grzewcze czy chłodnicze, czy oświetlenie w budynku, ale tej energii może być więcej niż budynek potrzebuje i wówczas mamy do czynienia z tak zwanymi budynkami plus energetycznymi. To jest przedmiotem i zarówno naszych badań, ale również zajęć dydaktycznych. Uruchomiliśmy ostatnio wspólnie z Wydziałem Elektrotechniki, Elektroniki, Informatyki i Automatyki nowy kierunek studiów pod nazwą Systemy sterowania inteligentnymi budynkami, na którym studenci właśnie uczą się programować czy zarządzać energią w takich inteligentnych budynkach.
A dlaczego warto być naukowcem?
To jest taki zawód, w którym można cały czas robić to, co się kocha, to, co się lubi. I myślę, że to jest zawód głównie dla pasjonatów. A to, że zajmuję się fizyką budowli, to jest najlepsze, co mi się w życiu zdarzyło.